Cześć, Klaudyna, Przebudzenie Świadomości. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo takim praktycznym filmem. Mianowicie będę Wam prezentować punkty do opukiwania z metody E F T. Jest to film skierowany do osób, które szukają informacji, w jaki sposób należy opukiwać punkty E F T, jaka jest sekwencja, co, co trzeba robić, jak długo opukiwać, czy opukiwać prawą, czy lewą stronę. Czyli ten film ma służyć po prostu stricte rozwianiu Waszych wszelkich wątpliwości, ale również jest to film dla osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z metodą E F T, żeby dowiedzieć się właśnie, jak opukiwać poprawnie. Sekwencja opukiwania w metodzie E F T w zdecydowanej większości przypadków rozpoczyna się od, od punktu karate. Jest to punkt karate stricte związany z tym, że ten ruch karate <laughs> właśnie wykorzystuje bok tutaj dłoni. I tu też jest punkt do opukiwania. Możecie opukiwać dwoma palcami, możecie opukiwać jednym palcem, możecie opukiwać czterema palcami, nie ma to znaczenia. Jeśli chodzi o siłę opukiwania, to jest to, bym powiedziała, bardzo delikatne opukiwanie. To nie musi być mocne, to musi być delikatne i to wystarcza, żeby wprawić tą energię w ruch. Nie ma znaczenia, czy opukujecie prawą czy lewą stronę tak naprawdę. Można również w sekwencji później opukiwać obie strony, co, co za chwilę pokażę. Na punkcie karate opukujemy taką coś, co nazywa się ustawieniem. Ustawienie jest to takie zdanie, które przypomina nam, że pomimo tego, że mamy jakiś problem, to możemy dalej kochać i akceptować siebie. Czyli w takim największym skrócie jest to zdanie, pomimo że mam ten problem, to kocham i akceptuję siebie, albo to kocham i akceptuję siebie w pełni, albo to całkowicie kocham i akceptuję siebie. Ta końcówka jest również, powinna być dostrojona do Was, e, zawierająca takie właśnie akceptację i miłość do siebie, pomimo tego, że jestem jakaś, że świat jest jakiś, że coś się stało. Generalnie mówiąc, że pomimo tego, że mam ten problem, to mogę dalej kochać i akceptować siebie. E, ustawienie mm, powinno się opukiwać co najmniej trzy razy, czyli trzy razy wypowiedzieć tą sekwencję, to, to zdanie. Mimo że mam ten problem, to całkowicie kocham i akceptuję siebie. Mimo że mam ten problem, to całkowicie kocham i akceptuję siebie. I teraz te trzy, y, trzy ustawienia, te trzy różne zdania mogą być takie same, czyli mogę trzy razy powtórzyć to samo, ale mogę je zmieniać.
Czyli mimo że czuję złość dla mojego męża, bo spóźnił się na nasze spotkanie, to całkowicie kocham i akceptuję siebie. Mimo że czuję ogromną złość, ponieważ mój mąż notorycznie się spóźnia i wkurza mnie to na maksa, to całkowicie kocham i akceptuję siebie. Mimo że jest mi trudno zaakceptować to, że mój mąż jest niepunktualny, to całkowicie kocham i akceptuję siebie. Czyli w ustawieniu yy, zawieram problem, czyli co się wydarzyło, co i jak ten problem, i jakie ten problem wywołuje we mnie emocje. To jest bardzo ważne, żeby dodawać do tego ustawienia emocje, czyli kontaktować się z tym, co naprawdę czujesz wobec tego, co się stało. E, następnie przechodząc na kolejne punkty opukiwania, również koncentrujesz się na tym problemie, czyli jakby rozwijasz opowieść o tym problemie, który tutaj zasygnalizowałaś, że on jest, a później wchodzisz w większe szczegóły tego problemu, można powiedzieć bardziej opisowo kontaktujesz się z tym problemem, natomiast co jest istotne, należy wykorzystywać te same emocje, czyli jeżeli tutaj pojawiła się złość, brak akceptacji, frustracja, to później na wszystkich punktach opukuję właśnie te emocje. Dlaczego? Dlatego, żeby móc zweryfikować po takiej rundce opukiwania, co się stało z tymi emocjami. Jeżeli tu będą inne emocje, tu będą inne emocje, to zrobi się nam taki miszmasz. Nie będziemy mogli w taki prosty sposób monitorować tego, jak te emocje eskalują, w którą stronę, tak? Czy jest eskalacja, czy jest deeskalacja. I nie będziemy mogli podążać jakby za energią tego problemu, gdzie on nas zaprowadza, co nas, co nam odsłania, co nam pokazuje. Więc ważne jest, żeby tutaj używać opisu problemu i emocji z tym związanych i później opukując kolejne punkty jakby kontynuować tą opowieść, używając tych samych emocji. Kolejne punkty jest to sekwencja, która, która jest po prostu stała, którą opukujemy zawsze w ten sam sposób i są to punkty brew, tutaj między oczami, z boku brwi, jest to punkt bok oka, ja opukuję dwoma palcami, leciutko. Jest to punkt pod okiem, można dalej dwoma, można czterema, można też jednym. Jest to punkt pod nosem. Jest to punkt pod ustami, na brodzie. Jest to punkt obojczyk, który znajduje się tutaj tuż przy tym takim początku obojczyka, tuż pod tym punktem. I ten punkt można opukiwać sobie pięcioma palcami, ale można też dwoma. Pięcioma, żeby po prostu, bar, dlatego że ten obszar jest troszeczkę większy, można opukiwać pięcioma palcami. Kolejny punkt jest to punkt pod pachą. U kobiet jest to mniej więcej na wysokości stanika. I tutaj również zalecam opukiwanie pięcioma palcami.
Ostatnim punkciem, punktem w sekwencji jest czubek głowy. Można opukiwać taką płaską dłonią, można opukiwać pięcioma palcami, można dwoma. Jakby cała dłoń taka płaska zaopiekuje trochę szerszy obszar, więc nie trzeba się wtedy martwić, czy dokładnie trafiłam w ten punkt. I tak wygląda sekwencja opukiwania, czyli zaczynamy ustawieniem, a później ten sam problem opukujemy na wszystkich punktach, czyli denerwuje mnie mój mąż, denerwuje mój mąż, który wiecznie się spóźnia, nigdy nie może być na czas, to jest takie dla mnie frustrujące, mnie tak wkurza, że nie mogę już z tym wytrzymać. Dlaczego ten człowiek nigdy nie może przyjść na czas? Nie mogę już tego zaakceptować i nie mogę już z tym wytrzymać. On wiecznie się spóźnia. I teraz po opukiwaniu takiej rundki bierzesz sobie wdech i wydech i sprawdzasz, co teraz po opukaniu tej rundki, tego problemu i tych konkretnych emocji dzieje się w Twoim ciele, w twoim, w Twoich myślach, w Twoich emocjach. Czyli czy dalej czujesz złość, czy ta złość jest większa, czy ta złość jest mniejsza, czy na przykład jeżeli miałeś napięcie tutaj, nie wiem, w barkach i również to napięcie można opukać, pomimo tego, że czuję w związku z tym ogromne napięcie w barkach, tak? Sprawdzasz też, czy pojawiają się jakieś myśli o mężu, o tobie, o życiu i na tej podstawie formułujesz kolejne ustawienie z tym, co się teraz pojawiło u ciebie i zaczynasz opukiwać kolejną sekwencję, czyli mimo, że dalej czuję złość na mojego męża i do tego jeszcze czuję kłucie w sercu, to całkowicie kocham i akceptuję się, tak? Trzy razy ustawienie i znowu opukujesz te punkty. Mam kłucie w sercu. To wszystko przez mojego męża, bo on mnie tak denerwuje tym, że wiecznie się spóźnia. Nie mo- ta złość nie chce mi minąć. Nie umiem się przestać na niego złościć za każdym razem, gdy on tak się spóźni. Wdech i wydech. I powtarzasz tą procedurę, czyli sprawdzasz teraz, co czujesz, czy ta złość minęła, bo może być tak, że emocje często uwalniamy takimi warstwami, czyli ściągnęliśmy tą złość, pod złością pojawia się smutek, pojawia się czasem poczucie winy, pojawia się jakakolwiek inna emocja, czyli mogę w danym momencie czuć złość, a po opłukaniu może pojawić się jakaś inna emocja i trzeba za nią podążać. Podążamy i czyścimy dany problem ze wszystkich aspektów, które się pojawiają, bo to się może, to się może zrobić taka historia, że dobra, denerwuje mnie mąż, ale tak naprawdę mi się przypomniało, że mój ojciec zawsze spóźniał i dlatego teraz jak się mój mąż spóźnia, to po prostu tak naprawdę to też chodzi o to, że mój, mojego taty nigdy nie było na czas. Więc może się pojawić kolejny aspekt tego samego problemu i opukujemy ten aspekt. Opukujemy do momentu, aż czujemy całkowity komfort, bezpieczeństwo i spokój w związku z daną sytuacją. To jest takie uczucie, że jak się zastanawiasz, dobra, no to co ja teraz czuję w stosunku do tego męża? No, no nic. Zazwyczaj się też pojawia takie rozluźnienie w ciele, lepszy nastrój, gdzieś jakaś taka optymistyczna myśl się zaczyna wkradać. Często podczas opukiwania zaczynamy ziewać. Ziewanie jest jednym z takich też objawów, że nam się coś uwalniają, że nam się uwalniają te emocje. No i tak jak mówię, pojawi się, kiedy, kiedy zadasz sobie pytanie, ok, to czy ja czuję dalej tą złość na mojego męża? No nie czuję. Czuję się rozluźniona, czuję się zrelaksowana. W ogóle czasami jest też taki objaw, że po prostu tak w zasadzie to o co chodzi? Dlaczego to jest problem? <laughs> Dlaczego mi to przeszkadza? Pojawia się wręcz takie, takie uczucie, jakbym kompletnie nie pamiętała, po co ja to robię. Po prostu ten problem przestaje istnieć, dosłownie. Eee, Dobrze, to, to tyle chyba chciałam Wam dzisiaj przekazać, takie, taką podstawową informację, jak się opukiwać, gdzie są te punkty, z jaką siłą, czy ma znaczenie prawa, lewa strona i co robić podczas tego opukiwania. E, oczywiście będą, będą kolejne filmy w temacie E F T, także e, zostańcie ze mną na tym kanale, jeśli chcecie dostać więcej na ten temat. Dziękuję na dzisiaj, trzymajcie się, pa, pa.